Szczęść Boże, moi drodzy. Światło na dobranoc to wieczorne opowieści i modlitwy, które rozświetlają serce i prowadzą ku pokojowi. Posłuchaj historii, pomódl się, odpocznij i zaśnij w Bożej obecności. Subskrybuj nasz kanał, polub, jeśli ta opowieść przyniosła Ci pokój. Napisz w komentarzu, co poruszyło Twoje serce. Posłuchajcie opowieści. Na zboczu góry żył stary kamieniarz. Codziennie znosił ze szczytu ciężkie kamienie i układał je obok swojej chaty. Ludzie pytali, po co to robisz? Przecież te kamienie są bezużyteczne. Kamieniarz odpowiadał tylko, jeszcze przyjdzie czas. Lata mijały, a on wciąż znosił kamienie. Kiedy odszedł, jego syn nie wiedział, co zrobić z górą głazów. Aż pewnego dnia przyszła wielka powódź. Rzeka zalała wioskę, a chaty spłynęły z nurtem. Dom starego kamieniarza stał nienaruszony. Okazało się, że z kamieni ojciec zbudował wokół domu solidne mury. Syn uklęknął i zrozumiał. Ojciec całe życie przygotowywał fundament, którego inni nie widzieli. Mój drogi bracie, moja droga siostro, czasem twoja praca, modlitwa i wysiłek wydają się niewidoczne, ale one budują mur, który ochroni ciebie i tych, których kochasz. Moi drodzy, zapraszam do wspólnej wieczornej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, naucz mnie cierpliwości w układaniu kamieni mojego życia. Daj mi wiarę, że nawet to, czego nie widać, ma sens. Niech mój wysiłek stanie się fundamentem pokoju dla innych.
Panie, daj mi siłę nie zniechęcać się w codziennym trudzie. Bądź moim fundamentem w nocy i dniu. Amen. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Pan, który jest skałą i twierdzą, będzie Twoją ochroną w nocy i Twoją nadzieją w dniu jutrzejszym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bracie, siostro, dziękuję, że jesteś tu ze mną w ten wieczór. Pamiętaj, każdy Twój dzień, choć czasem trudny i niezauważony, może być kamieniem, który buduje przyszłość. Kamienie życia w Twoich rękach stają się mocą i schronieniem. Boże, Ty jesteś moim fundamentem. W Tobie znajduję pokój. Boże, Ty jesteś moim fundamentem. W Tobie znajduję pokój. Boże, w Tobie znajduję pokój. W Tobie znajduję pokój. Do usłyszenia, moi drodzy. Niech Wam się dzisiaj przyśnią piękne sny.